Taylor Swift wydała ponad tysiąc złotych na stanik, który ma pomóc przestać jej się garbić. A ja pomogę Ci przestać się garbić totalnie za darmo. Na tych zdjęciach widać, że piosenkarka ma problem. Ma pochylone barki do przodu, zamkniętą klatkę piersiową, a do tego wysuniętą do przodu głowę. Ale umówmy się, kto nie ma z tym problemu w dzisiejszych czasach? Chyba każda osoba, która pracuje w biurze i używa telefonu na co dzień. Setki moich klientek miały z tym problem, a do tego wiele z nich miało wdowi garb. Co zrobiłyśmy, żeby rozwiązać ich problemy? Że wystarczy zrobić dziesięć razy otwieranie klatki piersiowej w ten sposób, dociskając łopatki. Następnie robimy pulsowanie, również skupiając się na dole łopatki. Później unosimy ręce w górę i ściągamy łopatki w dół. Po czym przechodzimy do krążenia ramion w tył, mocno otwierając klatkę piersiową, ale też opuszczając ramiona do dołu. Całość powtórz trzy razy, a cała ta rutyna treningowa zajmie Ci dosłownie pięć minut. Po więcej treningowych inspiracji zaobserwuj mój profil.